Cześć, witajcie na kanale Co na wędce. Dziś bez echosondy. Dzisiejszy odcinek jest dla tych, którzy nie mają echosondy, nie chcą z różnych powodów korzystać z echosondy, dla tych, którzy nie mogą sobie pozwolić na echosondę, ale i dla tych, którzy mają echosondę, ale są na wodzie z wędką i z różnych powodów nie wzięli jej ze sobą, czy to na wakacjach, czy w podróży służbowej. Może się tak wydawać, ale ten oraz poprzednie odcinki nie są sponsorowane przez firmę Garmin, a w sumie szkoda. Inspiracją do nagrywania moich filmów było to, że nie mogłem znaleźć pewnych tematów na YouTube, jak przykładowo film z mocowaniem uchwytu do Powerboxa. I kiedy musiałem dwa razy jeździć po śrubki do sklepu, stwierdziłem, że nagram dla wszystkich informacje o tym, jakie dokładnie śruby są potrzebne, żeby nie mieli tego kłopotu. Zaskoczenie, że wiele osób obejrzało ten film, jak i jeszcze więcej kolejne filmy spowodowało, że nagrywanie mnie wciągnęło. Ale przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinku. Opowiem o narzędziu, które zainstalowane na telefonie pozwoli nam na korzystanie z niektórych zalet echosondy bez echosondy. Mowa tu będzie o aplikacji od Garmina, a w zasadzie o dwóch aplikacjach. Są też aplikacje innych firm, ale po pierwsze, ta w przypadku korzystania z map stworzonych przez społeczność Garmin jest całkowicie darmowa, dając przy tym sporo innych możliwości, o których w dalszej części. Po drugie, używam jej od pół roku i mogę coś o niej powiedzieć. Instalacji samej aplikacji nie będę tu omawiał szczegółowo. W zależności od waszego telefonu pobieramy aplikację o nazwie Active Captain ze sklepu Play w przypadku Androida lub z App Store dla urządzeń Apple.
Do używania aplikacji wymagana jest jedynie rejestracja, ale zalet jest zdecydowanie dużo. Po zainstalowaniu i rejestracji możemy pobierać mapy udostępnione przez użytkowników echosond Garmin w społeczności Quick Draw. Sposób pobierania map pokazałem w filmie o nazwie #2 mapy na telefon. Akurat podczas montowania tego filmu, który teraz oglądasz, zauważyłem, że jest też aplikacja Garmin Striker Cast, która działa podobnie, ale dodatkowo współpracuje z zarzucaną echosondą od Garmina i działa również w poziomym położeniu telefonu, czego w Active brakuje. Tu widać, że aplikacje różnią się między sobą i Active Captain ma więcej opcji nawigacyjnych i możliwość zakupu map Garmina oraz pokazuje prędkość i kierunek. W Cast dane o prędkości są widoczne po podłączeniu zarzucanej echosondy. Dla tych, którzy nie chcą wracać do poprzedniego filmu o pobraniu map ze społeczności, jest też szybka instrukcja, jak to wykonać. To znaczy, jak mieć darmowe mapy stworzone przez społeczność. Dodatkowo wstawiłem ustawienia cieniowania, jakich ja używam i które sprawdziły mi się na wodach, na których łowię.
A teraz o tym, co zyskujemy dzięki aplikacji. Omówię te zalety na podstawie mapy Zalewu Zegrzyńskiego. I tu właśnie pierwszy bonus. Zalew Zegrzyński jest w większości udostępniony, więc mamy mapę batymetryczną tego popularnego zbiornika. Tak zwane pigalaki na zalewie już nie są tajemnicą, a dzięki tej aplikacji widzimy wszystkie górki i doły na zalewie. Kolejna sprawa to oznaczanie miejsc. Bez echo i bez mapy zazwyczaj określaliśmy swoje miejsca, nawigując się na drzewa, filary mostu, budynki i inne punkty na brzegu. Tak i ja robiłem, ale z doświadczenia wiem, że nie było to zbyt dokładne. Konieczne było sprawdzenie wędką, czy jesteśmy na wybranym miejscu. Teraz można oznaczyć dokładnie miejsce, w którym złowiliśmy rybę, ciekawe górki i dołki, opisać te miejsca dostępnymi ikonami, a co najfajniejsze, to ta aplikacja może nas nawigować do wybranego miejsca. Przy szybkich przelotach łodzią można podnieść przetwornik i nawigować się telefonem. Jeśli chcecie przerzucać zrobione przez siebie mapy echosondą do społeczności i używać ich na telefonie, trzeba pamiętać, że modele Strikera bez Wi-Fi nie będą miały takiej możliwości, z tego co wiem. Podczas łowienia podlodowego zaleta aplikacji jest wprost nieoceniona, jeśli tylko są udostępnione mapy zbiornika, na którym jesteśmy, lub sami taką mapę stworzyliśmy. Nie ma konieczności zabierania ze sobą echosondy i wiercenie niepotrzebnych dziur tylko po to, żeby znaleźć ulubione miejsce. Trafiamy prosto w punkt, oczywiście z dokładnością około 3 metrów w zależności od GPS-a w naszym telefonie. Telefon mamy zawsze przy sobie i wystarczy sięgnąć do kieszeni, ustawić cel na wybrane miejsce i dokładnie trafimy tam, gdzie chcemy, co szczególnie przydatne jest na dużych jeziorach. Oczywistym jest, że aplikacja nie pokaże nam tego, czy są pod nami ryby, ale wskaże nam stoki, krawędzie górek, doły czy blaty, czyli miejsca, gdzie szanse na złowienie ryb są zdecydowanie większe.
To, o czym wspomniałem wcześniej, czyli oznaczanie miejsc, jest przydatne nie tylko podczas pływania na łódce czy pontonie. Równie dobrze sprawdzi się przy łowieniu z brzegu i to nie tylko przy spinningu. Tutaj przykładowe miejsce, w którym widać dołek po prawej stronie, patrząc od strony brzegu na wodę. I w to miejsce warto postawić na przykład zestawy gruntowe. Kiedy w jakimś miejscu połowimy, warto je oznaczyć, żeby w przyszłości mieć informację, czy bardziej w prawo zarzucać, czy bardziej w lewo, a może bliżej lub dalej. W oznaczonym punkcie można też poza ikoną dodać komentarz. Jest też zaleta tej aplikacji, która posłuży nie tylko wędkarzom, ale również wszystkim wodniakom, czy motorowodnym, czy żeglarzom. Mając mapy batymetryczne wody, po której pływamy, wiemy, gdzie są niebezpieczne wypłycenia, które mogą uszkodzić śrubę czy miecz w łodzi. Dokładnie jest to widoczne na mapie ujścia rzeki Bug, gdzie tuż przy głównej 3-4 metrowej rynnie jest 90-centymetrowe wypłycenie. Myślę, że nic nie kosztująca aplikacja, która ma tyle bonusów, to idealne rozwiązanie, które wspomoże nasze wędkowanie i pływanie. Dzięki temu, że aplikacja jest na telefonie, w każdej wolnej chwili, czy to czekając gdzieś w kolejce, czy czekając na swoją panią przed sklepem, możemy przejrzeć mapę i wytypować miejsce na kolejne wędkowanie. Zachęcam do subskrybowania i komentarzy, a jeśli film się Tobie spodobał, do kliknięcia łapki w górę. To ważne, żebym wiedział, czy warto takie filmy nagrywać. Dziękuję za seans i do zobaczenia w kolejnym filmie.